Monolith Films przedstawia.
Gdzie jest Felicja?
Szkoła baletowa w Paryżu.
Opera paryska.
Wiem, jak bardzo chciałabyś być baletnicą, ale dziecko, to są mrzonki.
Ty zostaniesz słynną tancerką, a ja słynnym wynalazcą. Zobaczysz!
Masz jakiś plan?
A pewnie, genialny! Przed tobą kurolot!
Ale kury nie latają.
Jak nie, jak skrzydła mają. O-o.
Podążaj za marzeniami,
Dzieciaki, stać!
a życie będzie przygodą.
Z marzeń nie wolno rezygnować.
Ballerina. Zimą w kinach.